Bujało.
No z przodu ma?
Daj tu, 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 tu. Musi dać tu aż, żeby ten. A? A, tylko czekaj. A do, o, o, jest git. Nie gaś! Mistrzu, nie gaś go!
<laughs> Żura.
Wstydziłbyś się. Dawid, wstydziłbyś się.
Co ty pod kalosze, że go podpinasz?
Tu masz plus.
Wiem, tylko że patrzę, która będzie lepiej złapać. Chyba ty będzie lepiej na plusa.
<laughs> Dawid, żeby Maluch wspomagał Mazdę, to ja się jeszcze tego nie widział. Popatrz, jak Maluch chodzi, widzisz, tylko cyka. Tylko cyka, cyk, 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 cyk.
Tyk, tyk, tyk.
Ja wiedziałem, że te japońskie się szybko, szybko zepsuje samochody.
<laughs>
A nie wiedziałem, że maluchy będą wspomagać.
Już widzisz to? Tak maluchowi dasz lekko. Lekko spięte.